Witamy na scenie zespół śpiewaczy Biesiada z Tomic. Wielkie brawa!
Chodziłem do ciebie zawsze i ochoczo, kiedy księżyc świecił, kiedy księżyc świecił i gwiazdy migocą, tyś nie wyzierała, okienkiem puszczała, żeby twoja mama, żeby twoja mama nas nie uwidziała.
Wysypie. I potem jak ostatni ziemniak wpadnie do koszyka, to mówi stop. Start! Panie po pięć biorą, słuchajcie, nie, normalnie garściami. To one umieją zbierać. Do siebie, do siebie, do siebie. Posiew Witanowic. Zapraszam tutaj. A na scenę zapraszam Tomice. Tutaj pani dyrektor już wręcza podziękowanie.
Na kávu, dobre?
Dobrze. Bo pan y, przyjechał z tą delegacją ze Słowacji, tak?
Mhm.
Okej, czyli to jest taki jakby tradycyjny sposób e,
My to, my túto ceramiku, čo tuto robíme všetko,
do zdjęcia.
všetko, čo robíme, u nás sa to robí od sedemnásteho wieku v Trstenej.
Aha.
Všetko sa robí tak ręčne na kole. No. Ale toto mám také kolo len na jarmoku, také maľutké, hej.
Okej, okej. Ale jakby te wzory to są takie tradycyjne wasze wzory, tak?
Áno. Ona tá ceramika sa robila tak delikátne, len lebo ona sa, ona sa každý deň použi- používala, neviem, jak sa to povie po poľsku, používala.
Mhm.
Každý deň sa s ňou robilo, pracovalo.
Okej.
Čiže, čiže ona len tak kviatoček, serduško, kropka, dosť. Ona sa tak, tak
Musi, musi e, troszkę odpocząć i później znowu kolejne etapy, tak? Malowania.
viem, viem len i na tysiąc stupňov.
A z, glina jest jakby z czego zrobiona? W sensie to jest jakaś specjalna glina z dodatkiem, czy...
Glina je z íl. Íl to je taká masná, masná glina, u nás sa tomu povie, že ílová, alebo kľovačka, taká ťažká, ťažká,
I ona jest z jakąś domieszką, czy ją się po prostu wydobywa i już jest?
vydobýva sa, ale dávame do toho kremičitý piesok, krzeme,
Krzem, krzemią?
krzemeń, krzemionku, krzemionku.
Krzemią, okej, okej.
Jaki tu spokój, na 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 na, nic się nie dzieje, na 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 na, nikt się nie bawi, Na, na, na. Wszyscy się nudzą, na, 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 na. Taki tu spokój, na, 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 na. Nic się nie dzieje, na, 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 na. Nikt się nie bawi, na, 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 na. Wszyscy się nudzą, na, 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 na.